Witam wszystkich serdecznie na kanale sklepu AGROPRO. Dzisiaj zaprezentuję Państwu ciągnik jednoosiowy Motor Sich z silnikiem diesla. Przejdźmy do modelu. Jest to model Motor Sich z silnikiem diesla od producenta Weima. Został stworzony do ciężkich prac, co można wywnioskować po jego solidnym wyglądzie. Posiada maksymalną moc dziewięć i pół konia mechanicznego i pojemność silnika czterysta osiemnaście centymetrów sześciennych. Jest wyposażony w elektryczny rozrusznik i posiada sześciobiegową skrzynię biegów, dwa wolne do przodu i jeden do tyłu, i dwa szybkie do przodu i jeden do tyłu. Zmiana biegów i rączka podziału na szybkie i wolne biegi znajduje się na kierownicy. Posiada koła w rozmiarze sześć na dwanaście. Jest fabrycznie wyposażony w potężną przekładnię oraz skrzynię biegów na przełożeniach roboczych oraz transportowych. Wyposażony jest również w zwolnice, które dodatkowo zwiększają uciąg maksymalny. Skrzynia biegów i dyferencjał z przełożeniami są również zaprojektowane specjalnie do ciężkiej pracy w glebie. Silnik wyposażony jest w dwustrefowy filtr olejowy powietrza. Ten model posiada blokadę mostu. Aktualnie jest rozblokowanie na kołach. Jak widać, jest łatwo skręcić. A gdy się zaciągnie tą blokadę, już nie ma takiej opcji, żeby skręcić. O. Dobra. Teraz zaprezentuję Państwu, jak odpalić taki ciągnik i jak nim jeździć. Aby odpalić, trzeba dać tu, leciutko podpompować. Naciskamy rączkę B H P i wystarczy. Jak widać, bardzo łatwo się nim skręca.
Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani takim ciągniczkiem, zapraszamy do naszego sklepu AGROPRO, znajdujący się w Alwerni na ulicy Osiedle Chemików osiemnaście A, bądź na naszej stronie sklep agropro kropka p l.